Cześć wszystkim, witamy bardzo serdecznie na drugim odcinku naszej serii Hutnicza kawusia z, a dzisiaj Hutnicza kawusia z naszym zawodnikiem Marcinem Budzińskim. Cześć Marcin.
Witam, cześć.
Nadal zachęcamy bardzo serdecznie do zaopatrzenia się w naszą hutniczą kawę, którą tutaj z Marcinem też mamy w naszych kubkach. Najlepiej smakuje z tych kubeczków, do których serdecznie zachęcamy również do zakupu razem z kawą. Natomiast szczerze mówiąc, jak pijecie z filiżanki albo ze szklanki, nie sprawdzamy tego, bylebyście pili najlepszą nowohucką kawusię, którą dostarcza nam kopalnia kawy z Bełchatowa. Więc bardzo serdecznie zapraszam do naszego sklepu klubowego. Marcin już spróbował, jak tam wrażenia?
Dobra, polecam.
Dobra, jesteś takim fanem kawy jak Denis, czy...
A Denis jest?
No mówił, że tak, mówił, że uwielbia kawę i bardziej niż herbata.
A no tak, tak, tak. Nie no, Denis to sześć siedem potrafi przed meczem wypić espresso. Ja też, ale nie aż takim jestem kawoszem jak, jak Denis. I to i piję, piję białą kawę.
Białą?
Tak.
Tak, Denis właśnie czarną, tak, tak. Yy, dobra, Marcin. Jesteśmy już prawie przy końcu rundy. Widzimy się po meczu w Częstochowie, trochę w takich warunkach zimowych, trochę jak na lodowisku. Nie? Miałem wrażenie, oglądając transmisję, bo niestety nie było mi na meczu, dźwięki jak na lodowisku faktycznie, na, na chociażby Krakowi.
Trochę.
Ciężko było?
Ciężko.
Ciężko?
Ciężko. Warunki nie sprzyjały no, gdzieś takim pi-, piłka, piłkarskim atutom czy, czy jakiejś tam rywalizacji, ale daliśmy radę.
No widać było tak, że wszyscy jakby w takim zwolnionym tempie, nie? Każdy się bał chyba rozwinąć na sto procent w jakimś sprincie, bo był strach, że nie wyhamuje.
O, z... Tak, zawracanie, wyhamowywanie, tak, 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 z tym był problem, no jak na lodzie.
To jeżeli jesteśmy już przed ostatnim meczem w tym roku, no to jakbyś tak podsumował w zasadzie tę swoją pierwszą rundę w Hutniku. I z, jeżeli chodzi o wynik drużynowy i o twoją formę.
No, jeżeli chodzi o drużynowy, to uważam, że wynik zrobiliśmy dobry. No, aktualnie, jak to nagrywamy, to znajdujemy się na miejscu barażowym. Po, po serii trzech, trzech zwycięstw z rzędu. Oczywiście były lepsze momenty, słabsze, były feralne mecze, gdzie, gdzie wygrane mecze przegrywaliśmy. No ale w ostatecznym rozrachunku uważam tą rundę plus te już parę meczów z przyszłej rundy za, za pozytywny czas dla drużyny. Paru chłopaków uważam od, od też kiedy tutaj przyszedłem zrobiło duży postęp i my jako drużyna widać, że już lepiej funkcjonujemy i, i Jeszcze zobaczymy ten ostatni mecz. Też, też jest, tabela jest cały czas spłaszczona. Jest, jesteśmy na miejscu barażowym, ale tam, tam punktowo i w górę, i w dół jest cały czas blisko.
Tak, no to prawda, w tym sezonie tak się ułożyło, że tam dwie porażki i można być zagrożonym spadkiem.
No dokładnie, dokładnie. Nawet miejsca gdzieś te spadkowe to są, to są blisko środka i niektóre to są blisko i miejsc barażowych. Ale oceniam pozytywnie. No jeśli o mnie chodzi, to również raczej, raczej pozytywnie. Może tylko szkoda, że, że nie zrobiłem większych liczb, ale poza tym byłem w formie, uważam, optymalnej. Wiadomo, zdarzały się słabsze momenty, ale ogólnie tak samo oceniam pozytywnie.
No właśnie, odnośnie tych momentów, no bo był taki okres w tej rundzie, gdzie no, kibice nie byli chyba do końca zadowoleni, trochę się nasłuchałeś w pewnym momencie. Jakoś na ciebie wpłynęło negatywnie, czy po prostu już przywykłeś po tylu latach?
Nie, znaczy przywykłem. A to akurat do mojej osoby tutaj yy, jest jakaś taka atmosfera rzeczywiście nieprzychylna wobec mojej osoby, ale to ja się tym nie przejmuję. Nie zgadzałem się w większości z tym. Może wynikało to z tym, że właśnie gdzieś nie robiłem liczb i wielu ludzi przy, przez pryzmat liczb patrzy na ogólne, na ogólną ocenę zawodnika. A naprawdę były, były dobre mecze. Na pewno były lepsze mecze niż w Lechu, gdzie, z Lechem, gdzie strzeliłem dwie bramki. Miałem dużo lepsze mecze, a, a było ocenianie słabe, więc z tym się jakby nie, nie, nie przejmuję.
Mhm. No tak, no bo też właśnie tak też rozmawialiśmy tu nawet przed nagraniem jeszcze yy, nieoficjalnie, jak to nieraz ktoś ma inne założenia zupełnie, a jest rozliczany z liczb. Nie? Ktoś pomyśli, że jesteś ofensywnym pomocnikiem, ale nie wie, jakie masz dokładnie założenia od trenera i trener może być zadowolony, powiedzieć, że zagrałeś super zawody, a...
No dokładnie. No właśnie, ci, no najważniejsze, że ci, co mieli być zadowoleni, byli zadowoleni, którzy to, to doceniają. A taka jest też prawda, że teraz gram troszkę niżej w ostatnich meczach.
Hmm?
Bardziej defensywnie.
No właśnie, na przekroju twojej kariery yy, całej to raczej jakby byłeś bardziej ofensywnie ustawiany niż teraz w Hutniku ostatnio, prawda?
Różnie, też różnie bywało. Grałem na tej pozycji też, na defensywnym pomocniku grałem. No, byłem rzucany praktycznie od defensywnego pomocnika aż do napastnika.
Mhm.
No, gdzieś
I wszędzie się dobrze czujesz, czy...
wszędzie. Raczej wyżej, ale, ale, ale wszędzie. Ma to, granie niżej ma to też, też swoje plusy. Więcej jest się pod grą, więcej ma się piłkę. E, Właśnie może nie ma się wpływu już na, na wykończenie sytuacji, czy tam na końcowe podanie, ale, ale więcej jest się pod grą, co też, też lubię.
Czyli w, wolisz jakieś fajne zagranie pokazać ciekawe z tyłu, niż na przykład zdobyć bramkę?
No nie, wolałbym zdobyć bramkę.
Czy nie?
Często te fajne zagrania z tyłu nie są doceniane przez wszystkich, bo tam naprawdę ciężko czas, czasami jest wyjść spod pressingu. E, trzeba podjąć duże ryzyko, czy nawet driblingiem, czy jakimś podaniem. No i to jest doceniane przez drużynę, przez trenerów, a może przez większy ogół nie.
No tak, a, a kibic widzi, kto zdobył bramkę raczej, nie? Chociaż pamiętam pierwszy mecz tutaj ze Skrą, gdzie dałeś asystę do Denisa właśnie.
Tak, tak, tak.
To pamiętam, że nawet wśród kibiców gdzieś tam na forum, no to byli ludzie pod wrażeniem, bo piłka taka mega nieoczywista, trudne zagranie, nie? To nie była taka prosta piłka, tylko faktycznie zobaczyłeś, wyczułeś, puściłeś mu idealnie w tempo, więc no to pamiętam, że też było docenione właśnie takie, ta asysta też, nie?
No tak, tak, tak.
A powiedz mi jeszcze, jak się właśnie czujesz sportowo, no bo też przychodząc tutaj do Hutnika, jak przychodziłeś razem z Denisem, no to też się pojawiały gdzieś tam takie głosy, że pytanie, czy nie przychodzisz trochę odcinać kupony, trochę na emeryturę. No myślę, że nie ma. Teraz myślę, że, że takich podejrzeń nie ma. A ty się czujesz jeszcze faktycznie tak w formie, żeby dwa lata do Ekstraklasy w Hutniku jeszcze zagrać?
Oczywiście. Jak najbardziej.
Dwa lata do Ekstraklasy, podkreślam.
Zresztą, no jak najbardziej do zrobienia. Yy, tak, tak, nie, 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 nie. Emerytem jeszcze nie jestem. Zresztą mamy teraz już yy, nadajniki G P S, yy, liczby to potwierdzają. Yy, piłkarsko gdzieś tam zawsze będę się bronił, a, a jak na razie organizm yy, nie pokazuje, że, że jeszcze gdzieś, że jeszcze, że już muszę trochę zwolnić, czy, czy, czy trochę mniej biegać. Zresztą byłem też w Krakowie dosyć niedawno i, to, i przepracowałem praktycznie okres przygotowawczy z pierwszą drużyną, więc, więc ja wiem, jaki jest poziom w Ekstraklasie.
Mhm.
Wielu się mogłoby zdziwić, jak, jak czasami to jest krótka droga i, i, i jak niewiele trzeba, bo nawet mówiłem tutaj paru chłopakom, że, że jakby głowy im funkcjonowały, to, by, to by sobie spokojnie poradzili. To jest, jeżeli chodzi o umiejętności, to tutaj e, w ogóle druga liga jest teraz mocna.
Mhm.
Wiem, jaka jest też pierwsza liga, to nie jest, nie jest taki, nie jest taki duży przeskok.
No właśnie, bo ty masz takie świeże spojrzenie, bo dopiero byłeś w Krakowie, gdzie też właśnie trenowałeś, jak mówisz, z pierwszą drużyną.
Tak, tak.
Nie jest to jakaś straszna przepaść sportowo.
Nie, nie, nie. Zwłaszcza między tą Cracovią, która jest teraz może. E, kiedyś, kiedyś to była też inna drużyna. Teraz jest troszkę, tro, troszkę inna, ale no, na pewno nie, nie taka przepaść, jakby się mogło niektórym wydawać.
No tak, no jasne.
Zresztą czasami pucha, Puchary Polski to, to pokazują.
No tak, zawsze ktoś z niższej ligi się dość wysoko tam przebije, nie?
Tak.
I faktycznie trochę pogra.
Cie, na przykład uważam, no, ciężko jest awansować z drugiej do pierwszej, bo to jest, to jest kawał roboty, trzeba e, dużo meczów wygrywać. E, jeszcze w takiej lidze jak, jak i w takim sezonie jak teraz, gdzie jest tak liga wyrównana, a dużo łatwiej się na przykład w pierwszej lidze by było utrzymać e, niż zrobić awans. Zresztą tak samo jest z pierwszej ligi awansować jest trudniej niż później się w Ekstraklasie utrzymać.
Mhm. No tak, obecny sezon też to bardzo mocno pokazuje, bo może się okazać, że trzy drużyny, które awansowały, z powrotem spadną za...
No.
Wiadomo, że jeszcze jest w kupę czasu, ale no na razie tak to faktycznie wygląda.
Nasz dzisiejszy odcinek wyemitujemy w Nowy Rok, pierwszego stycznia najprawdopodobniej, więc nie mogę Cię nie zapytać o Twoje wspomnienia z treningów noworocznych, z których Cracovia słynęła. To takie fajne doświadczenie dla Ciebie, czy raczej taka działanie pod publiczkę? Bo to raczej chyba po prostu, jeżeli dobrze kojarzę, był taki sparring, prawda? Wewnętrzny.
Sparring, tak, tak, tak.
To nie było takiego treningu jako takiego.
Z drugą drużyną, no z drużyną drugą, drugą drużyną. Nie wiem, jak teraz będzie to wyglądało, jak nie ma drugiej drużyny w Cracovii, ale <laughs> w porządku, to tak na pozytywnie.
A, no właśnie, w sumie racja.
Zabawa, typowa, typowa zabawa. Ja dlatego dobrze mi się grało na lodzie, na skrze, bo właśnie mam doświadczenie w graniu na śniegu.
<laughs> No właśnie, no tak.
Ale nie, traktowaliśmy to jako, jako zabawę zawsze, wcześniej. W sumie jak jeszcze kiedyś grałem, bo teraz to mówię, to i te mecze są zupełnie inne, inna drużyna, nie ta atmosfera, ale, ale kiedyś to była naprawdę zabawa na trybunach i, i na boisku, więc fajne do, doświadczenie.
Mhm. Powiedz mi tak, jeszcze pracowałeś między innymi z trenerem Probierzem w Cracovii. On teraz jest, jak wiemy, selekcjonerem reprezentacji Polski. Jakie masz wspomnienia z nim?
Różne. <laughs> Na początku w sumie dobrze nam się układała współpraca, kiedy wróciłem z Australii, ten pierwszy sezon. Później miałem kontuzję, po tych kontuzjach już jak wróciłem, e, jakieś tam były problemy z graniem. No w końcu powiedzieliśmy sobie, e, że, że muszę znaleźć nowy klub i odszedłem, ale później drugi raz jak wróciłem do Cracovii i wracałem już po takiej jeszcze bardziej e, cięższej kontuzji i wróciłem do rezerw, to trener Probierz wobec mojej osoby się zachował bardzo fajnie, bo praktycznie ja przyszedłem z domu po kontuzji, nie mając klubu.
Mhm.
W rezerwach zagrałem sparring, kilka treningów, wziął mnie zaraz do pierwszej drużyny i za chwilę na Stali Mielec bodajże dał mi zagrać w paru minutach i później na koniec sezonu dał mi zagrać w pierwszym składzie z Wartą Poznań. A wcale nie musiał. A na przykład teraz byłem w takiej samej sytuacji, gdzie nie, nie wracałem, nie przychodziłem do Cracovii z domu, yy, tylko normalnie z ekstraklasowego klubu, ze Stali Mielec, a zostałem potraktowany w dużo gorszy sposób, więc co by nie mówić, na koniec się...
Mhm. Stali. Mhm. No właśnie, bo ty przychodziłeś do, do pierwszej drużyny, wydaje mi się, tak? Do Cracovii, czy
Nie, raczej, raczej do drugiej. Tak było. Nie, raczej...
było dogadane, że do drugiej, tak?
Tak, tak. Znaczy ja też tam zacząłem trenować z nimi i grać sparingi, ale, ale no już pe pewnych tam murów nie przebiję. To nie, nie sprawy piłkarskie na pewno.
Nie chcesz o tym mówić, jak tak wnioskuję?
Nie, znaczy ja nawet nie wiem, co mi powiedzieć.
<laughs>
Ja po prostu pewnych rzeczy, ja i wiele rzeczy, i wiele ludzi, którzy tam byli, no nie rozumieliśmy.
Aha, po prostu nie wiesz.
No. Zresztą to nie jest przypadek, że Cracovia jest teraz na tym miejscu, na, na którym jest, jak jest w taki sposób właśnie zarządzana.
No tak, no z twoich czasów w Cracovii, tych pierwszych, no to faktycznie jest, jest zupełnie inna, inna sytuacja. A jak oceniasz właśnie jego jako selekcjonera? To dobry wybór był?
Myślisz, że da sobie radę?
Znaczy na pewno to jest trener, który, który złapie chłopaków, e, będzie ich krótko trzymał. Będą zdyscyplinowani taktycznie na pewno, e, bo, bo zawsze trener Probierz o to dbał. Dobre stałe fragmenty. Więc może, może bardziej, e, może nawet lepiej się spisze w roli selekcjonera niż, niż w roli trenera. Zobaczymy.
No takie były żarty początkowo, zwłaszcza jak szedł do, do młodzieżówki, nie? Że pytanie, czy trener Probierz wie, że nie może powoływać starych Słowaków do kadry, jak sobie da radę, ale na razie powołuje Polaków, więc no uważam, że to dobry wybór, tak? Że zasłużył na...
Nie wiem, czy to dobry, to ja się nie będę, <laughs> jakby nie będę tego oceniał, bo, bo nie wiem.
Bo wyniki pokażą.
O, dokładnie, ocenimy po, po wynikach.
A jak jesteśmy przy reprezentacji, to muszę nawiązać do y, twojej, może nie, młodzieżowej najpierw, y, kariery reprezentacyjnej, bo sprawdziłem, tam zagrałeś kilka spotkań w młodzieżówce, między innymi z Wojtkiem Szczęsnym, z Krychowiakiem, z Teodorczykiem, y, więc takie nazwiska, Skorupski, Świerczok i plus sporo takich ligowych, y, no etatowych zawodników ligowych.
Tak. Mhm, mhm.
Y, kogoś jakoś specjalnie ciepło wspominasz? Macie jakiś kontakt może z, z kimś z nich, czy nie?
Już teraz nie, ale, ale jak się gdzieś zawsze widzieliśmy, to, to, to gadaliśmy. No z, z Krychą, z Grzegorzem Krychowiakiem to się nawet uczyłem przecież jeszcze w Gdyni.
O.
Jeszcze razem chodziliśmy, w tej samej klasie byliśmy. Jak ja przychodziłem do, do Arki, to on odchodził wtedy do Bordeaux, ale jeszcze przez parę miesięcy razem chodziliśmy i z nim jeździłem między innymi na kadrę. Byliśmy razem w pokojach, więc z nim miałem kontakt, z Wojtkiem Szczęsnym też, no z, z Glikiem. Też miałem dobry kontakt z Mateuszem Klichem, z Skorupskim zresztą też, Łukaszem. No, no parę... Teraz nie, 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 tak, nie jest tak, tak, nie, nie tak, że, no, że też jakoś super utrzymywaliśmy kontakt, ale się, jak gdzieś się widzieliśmy, to, to zawsze, zawsze rozmawialiśmy.
Teraz pokończyło się. Ja też doszukałem się jednej ciekawostki może dla naszych kibiców interesującej, bo w jednym z swoich meczów w kadrze U dwadzieścia jeden, przegranym z jeden dwa z Grecją, e, poza Marcinem zagrał też Sebastian Zalepa. Nasz środkowy obrońca, który tu był rok temu bodajże w rundzie wiosennej. E, też miał taki epizod. No ta runda średnio wspominana, ale taka ciekawostka dla kibiców, że Sebastian Zalepa też grał w kadrze.
Z Grecją dwa jeden? Przegraliśmy?
Yy, tak, jeden dwa z Grecją. I druga ciekawostka z tego meczu, sędziował go Szymon Marciniak.
Tak?
Tak, też się doszukałem właśnie dzisiaj.
Ja nawet, nawet nie pamiętam takiego meczu.
Yy, więc to gdzieś tam się, gdzieś tam, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, nie wygraliśmy dwa jeden, ale, ale nie, no chyba nie.
Nie, nawet sobie nie przypominam.
Yy, na pewno to było w U dwadzieścia jeden. Na pewno U dwadzieścia jeden. Yy, tam był też Skorupski, Krychowiak i Świerczok właśnie w jedenastce. Yy, no taka anegdota, jak ktoś śledzi. Yy, a czujesz, że kiedyś byłeś blisko kadry w seniorskiej? Miałeś taki moment w karierze, że myślałeś, że dostanę powołanie, a nie dostałem? No bo umówmy się, w lidze faktycznie byłeś postacią taką etatową, nie?
Nie, aż tak to nie. Nie, miałem taki sam P R, jak mam tutaj wśród Fanów Hutnika jakoś nie, nieprzychylnie mi niektóre osoby patrzyły, ale tak szczerze to nie, raczej chyba nie byłem blisko.
Nie czułeś?
Nie, nie.
Bo ja znalazłem artykuł z dwudziestego pierwszego grudnia szesnastego roku po Mistrzostwach Europy na W P Sportowych Faktach, e, zatytułowany Marcin Budziński wszedł na wyższy poziom, czas na powołanie do reprezentacji Polski. I tam pisano tobie, e, między innymi właśnie, że ustabilizowałeś formę, że do tej pory zawsze przeplatałeś bardzo dobre występy z takimi słabszymi, a teraz wysoka forma u ciebie równa, więc Adam Nawałka powinien cię powołać.
Ale właśnie to, to był akurat mój problem, że trener Nawałka był. On miał specyficzny pogląd na moją osobę i to wiedziałem od kogoś z jego bliskiego otoczenia.
Aha.
Jakby był inny trener, może w tamtym czasie rzeczywiście.
Aha. Mhm.
Później był Brzęczek, był trenerem, byli inni trenerzy, miałbym większe szanse, czy nawet jak teraz y, trener Probierz, na pewno miałbym większe szanse niż, niż u trenera Wałki.
Aha, czyli tam też jakieś...
Więc ja wiedziałem, że tam jestem skreślony, co bymkolwiek nie zrobił.
Aha, okej. No i stąd pewnie poczucie, że, że wiedziałeś, że nie ma szans.
Akurat... Tak, znaczy ja wiedziałem, że, że nie mam szans, nie mam szans.
Mhm, okej. Yy, no dobra, a opowiedz jeszcze nam w takim razie, bo taka z twojej kariery ciekawostka, rzadko spotykany kierunek o Australii. Rok tam spędziłeś w Melbourne. Yy, skąd w ogóle taki pomysł tam? Bo taki kierunek do emigracji piłkarskiej dość zaska-, mało pro-, mało, yy, mało popularny może w ten sposób.
W tamtym czasie tak, teraz bardziej może trochę.
No teraz może trochę bardziej, ale wtedy to...
<laughs> No nie wiem, tak się złożyło, że byli w tamtym okresie najkonkretniejsi. Bardzo o mnie zabiegali i też no, fajnie to przedstawili, bardzo profesjonalnie do tego podeszli. Zresztą to jest córka tak jakby Manchesteru City,
No.
ten klub. I zresztą tam spędziłem dwa tygodnie w Manchesterze City, trenowałem z drugą drużyną, czekając na wizę.
No proszę. Z jakimś ciekawym, e, z jakimś dużym nazwiskiem, że tak powiem?
No, więc...
Kogoś tam poznałeś?
Nie, znaczy no spałem w, drużynku, w, w budynku pierwszej drużyny, gdzieś tam mijałem ich czasami na, na korytarzu, widziałem jakieś treningi. Miałem nawet zagrać przeciwko nim gierkę, bo przed meczem z Liverpoolem grali z drugą drużyną dwa razy po trzydzieści minut, bo była gierka treningowa i miałem już w niej wystąpić, ale Melbourne zadzwoniło, że nie, bo, bo żebym sobie kontuzji nie zrobił czy coś, więc trochę było, <laughs> no, wielka szkoda.
Mhm. O, szkoda.
Ale, ale ich mijałem i widziałem, zresztą cały ten ośrodek to jest miasteczko i robi, robi wrażenie, to jest w ogóle inny, inny świat.
Mhm.
A więc no, Melbourne było zdeterminowane, konkretne, profesjonalne i, i, i jakby to była w tamtym okresie najlepsza opcja, jaką miałem też.
Mhm. A jak w ogóle życie w Australii? Bo tak różni się bardzo od tego tutaj. Ja na przykład sobie tak kojarzę zawsze Australię przede wszystkim z pająkami, pajęczynami, z chodzeniem w stroju kąpielowym po ulicy.
No same, trzeba, trzeba uważać, bo wszędzie pająki, jak się podniesie kubek, nie, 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 ja nie spotkałem.
Tak? Tak faktycznie jest? A, już myślałem.
<laughs>
Gdzieś kojarzę takie obrazki z internetu, nie? Że jakieś auto całe w pajęczynach, że nie da się go ruszyć. Ale nie jest tak aż.
Gdzieś tam, no ja miałem Jakiegoś tam pająka miałem u siebie, taki polski, duży, duży polski. Nic, nic groźnego nie zrobił. Węża nie widziałem, kangury widziałem, dzikie też. Jakoś też się ich o to pytałem, ale oni są do tego, do tego przyzwyczajeni. Akurat w Melbourne było tego, z tego co wiem, tego było trochę mniej. Miałem tam kolegów, którzy, którzy w innych częściach Australii, trochę cieplejszych, no to tam historię mi po, po, powiadali.
Mhm.
Zresztą y, y, Mierzej grał w, w Sydney, no to jak się tam, Adrian Mierzejewski, jak się z nim widziałem, to, to on mi na przykład pokazywał filmiki, jak jego kierownik pokazywał mu, jak wąż się dobije na przykład do, do jego domu.
Tak, tak.
Przez balkon chce wejść i wali w szybę. I takich miał tam parę filmików, że w Sydney coś tam więcej się działo. U nas jakoś tam mniej, chociaż chyba któregoś trenera tam jakiś pająk raz ugryzł, yy, yy, chyba nawet naszego pierwszego, ale tam to jakieś takie ugryzienie było prawie takie nie, nie, niegroźne.
Mhm.
I też trenowaliśmy na takim obiekcie, gdzie jak się właśnie piłkę trochę za daleko wykopało, tam za, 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 za takie piłkołapy i tam już była wyższa trawa, no to na przykład jak fizjoterapeuci mieli iść po piłkę, to czasami nie chcieli, bo tam potrafiły być węże.
To
To, to, to tylko z opowieści słyszałem. I raz podobno tam, gdzie trenowaliśmy na tym obiekcie na boisku sztucznym, też widziałem filmik, yy, no wąż sobie po, po boisku gdzieś tam szedł.
Aha, czyli tak ziarno prawdy jest tylko w tych moich wyobrażeniach.
Ale ja osobiście w zasadzie tak, ja ni, nic, nic nie, nie doświadczyłem oprócz tego jednego pajączka i kanguru.
Jak? Pozytywnie, pozytywnie wspominasz ten rok?
Pozytywnie, pozytywnie.
Czy nie?
Jest no, inny klimat, inni ludzie, inne życie. Warto pojechać, polecieć, zobaczyć.
Fajnie coś zobaczyć też, nie?
Tak, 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 tak.
Eee, dobra. Wrócimy jeszcze trochę do tematów piłkarskich związanych z Hutnikiem, bo tak wspomniałeś e, tam wcześniej właśnie trochę o, o młodzieży, że właśnie mówiłeś o głowach i tak dalej. E, naszej. Powiedz mi, czujesz się tu trochę takim mentorem dla tej młodszej części drużyny, czy nie?
<laughs> Nie wiem. Mam nadzieję, że...
Nie masz jakiegoś takiego ducha, żeby gdzieś tam, nie wiem, ich szkolić, żeby się uczyli od ciebie jak najwięcej?
Znaczy chciałbym, chciałbym, naprawdę kilku chłopakom mocno kibicuję i, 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 i chciałbym, żeby, żeby poszli wyżej grać. Czy to razem tutaj z Hutnikiem, czy to żeby gdzieś odeszli wyżej, bo na to zasługują. I, i mam nadzieję, że, że miałbym w tym swój udział. No, nawet widzę po, po niektórych chłopakach, że, że, że jak przychodziłem, to, to uważam, że paru chłopaków zrobiło, zrobiło postęp. Nie mówię, że to jakiś super mój wpływ, ale, ale się rozwinęli. I, i, i życzę im. Nie to, żebym był mentorem, mam nadzieję, że swoim doświadczeniem gdzieś tam czasami coś podpowiem albo postawą e, mogę im pomóc, bo oni, oni, oni wiedzą, co mają robić.
Właśnie też nawiązałem dlatego, że y, rozmawiałem chociażby w, jeszcze przed y, z początkiem rundy z paroma właśnie chłopakami, powiedzmy tymi młodszymi, nie będę może mówił którymi, no bo nieważne. Natomiast właśnie mówili, że jakby zrobiłeś strasznie pozytywne wrażenie. Mówili, że jeden użył takiego sformułowania, że no z takim piłkarzem nie, nie pracował, jak, jak przepiłkarz Budzik, jeżeli chodzi o patrzenie na rozumienie gry, czytanie i tak dalej. Więc na tej takiej tej podejrzewam młodszej części faktycznie takie wrażenie mega pozytywne zrobiłeś na początku, nie? I byłem ciekawy, czy właśnie gdzieś tam to potem e, właśnie czujesz się takim, wiesz, trochę nauczycielem dla nich, trochę ten, czy, czy raczej równo się traktujecie?
To miło, miło mi. No, czasami, czasami wykopię piłkę albo się wkurzę. Wiedzą, że pewne rzeczy nie mogę robić. Nie, żartuję. No nie, nie. Znaczy mówię, służę, służę zawsze radą, pomocą, doświadczeniem, ale, ale też nie będę się tutaj bawił w jakiegoś, jakiegoś ojca.
Wbijaj na sklep klubowy kropka com.
Jedno pytanie bonusowe, które zakłada, będę zadawał każdemu piłkarzowi, taki mam plan. Mianowicie, czy jakiś mecz w twoim życiu szczególnie zapamiętałeś, był dla ciebie szczególnie ważny? Czy masz jakieś takie wspomnienie?
Zapa- zapa- zapamiętałem dwa na pewno w nieodległej przyszłości i zapamiętam jeszcze długo. Takie
Mogą też być jakieś pozytywne na przykład.
pozytywne. Hmm. Szczególne mecze. Przy, na przykład przy awansie do Ekstraklasy z Cracovią e, awansowaliśmy w ostatniej kolejce praktycznie rzutem na taśmę, bo już przed tym meczem mieliśmy małe szanse matematyczne nawet, ale tak się złożyło, że w ostatnim meczu wygraliśmy na, na Miedzi Legnica bodajże i chyba wtedy Kotwica Kołobrzeg przegrała jakoś tam wysoko i, i, i nawet klub nie był gotowy na fetę awansową, bo to wszystko robili na, na, na spontanie, spontanicznie, więc to, to była taka, taka chwila radosna i później świętowanie po tym awansie też było mocne.
No.
A szczególne mecze z Lechią Gdańsk też kiedyś ostatni, ostatni mecz i wtedy przypieczętowaliśmy sobie puchary. Pamiętam, wygraliśmy z Lechią dwa zero i, i, i zagwarantowaliśmy sobie grę w pucharach. Dla mnie wtedy pierwszy raz. Zresztą dla Cracovii też chyba
To czwarte miejsce chyba, tak? Bo widzę w tabeli sobie właśnie spojrzałem.
Tak, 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 tak. Chociaż no właśnie, tam mieliśmy szansę i na brąz, ale któryś tam mecz wcześniej sobie niepotrzebnie jakoś w łatwy sposób przegraliśmy i, i nie dość, że uciekł nam medal, to, to jeszcze nam właśnie puchary mogły uciec. Więc ten też mecz pamiętam, ciężki, ale, ale, ale wygrany. No i tak mecze, nie, bramki bardziej w meczach niektórych niż, niż same mecze.
Bramki, no to która? Która bramka?
No, nie wiem, z, czy z Lechem, czy z Zagłębiem, nie mam jakiejś tam swojej ulubionej.
Nie masz jakiejś takiej, do której sobie wieczorem codziennie wracasz i nie masz, okej.
Nie. Nie, nie.
Dobra, i na sam koniec seria krótkich pytań, e, identyczne jak Denisowi zadamy, więc zobaczymy, na ile jesteście, bo z tego co Denis wspominał, gdzieś tam się kumplujecie dość dobrze prywatnie, na ile macie wspólne e, spojrzenie na pewne rzeczy, wspólne gusta, a na ile różne.
<laughs> A to, to my się pewnie różnimy. Kumplujemy się, ale się różnimy. Już nawet w kibicowaniu zespołów.
Tak? <laughs> Okej. To zobaczymy, jakie są różnice w waszych upodobaniach e, różnych, no bo tak bardziej, bardziej prywatnie. E, więc tak, film akcji czy komedia?
Film akcji.
Aktywne wakacje w górach czy leniwe wakacje nad morzem?
Niech będzie Leniwy nad morzem.
Leniwe nad morzem. Taylor Swift czy A C D C?
Bardzo ciężkie pytania. A C D C.
E, romantyczna kolacja w domu czy romantyczna kolacja w restauracji?
W domu.
Film w telewizji czy gra na konsoli?
Film w telewizji.
Ostry kebab na grubym czy łagodny falafel na cienkim?
Łagodny falafel na cienkim.
A, Denis powiedział, że ostry kebab. Czyli...
Podejrzewam, że też w, na konsoli grał. Czy nie?
Yy, tak, chyba wybrał konsolę, tak, tak.
No, no właśnie.
Ale też wybrał A C D C, co jest dziwne, bo Taylor Swift jest super. No ale cóż.
A w górach wybrał? Czy nad morzem?
A nie pamiętam, czy wybrał góry, czy morze.
To oszukiwał jak w górach.
To musimy otworzyć.
Znaczy ja bym, ja bym wygrał, wybrał aktywny nad morzem.
Aktywny nad morzem.
Tak, bo ja, ja wodę lubię.
Ale nie leniwie.
No nie, nie, ja, nie, ja zawsze jakoś aktywnie spędzam.
Nie ma tak, że jedziesz na, na urlop i dwa tygodnie leżenia.
Nie, nie, zawsze mam sprzęt ze sobą sportowy czy coś. Nie, nie. Zresztą zawsze po powrocie to tkanki, wagi, więc trzeba, trzeba się pilnować.
Trzeba się pilnować na pewnym poziomie, pewnie.
No.
Dobra, dziękuję Ci bardzo.
To wszystko?
Tak, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
A, wszystkie.
W takim razie na, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że jeszcze się możemy sobie zrobić dogrywkę za półtora roku w Ekstraklasie na przykład. Zobaczymy sobie ten okres, podsumujemy.
Zapół... Okej, okej.
Wam też dziękujemy bardzo za oglądanie. Zachęcamy do śledzenia naszych kanałów w mediach społecznościowych. I też pojawią się z pewnością, jeżeli format się przyjmie, mamy nadzieję, kolejne odcinki, gdzie będziemy też omawiać sprawy bieżące. Ale teraz dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych naszych formatach.
Wbijaj na sklep klubowy kropka com.